Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ale dzisiaj z PESA. To będzie na pewno dłuższy odcinek niż te, które kiedyś były. Mam się kariera Manchester City. I teraz tak. Gdzie jest? Policja, od razu tak zrobimy. Jest Silva. Sobie bo stary i w sumie to teraz sobie obejrzymy to spotkanie. Spoczko, spoczko. No dawaj. 1 plus R. No. No. No, no, no. Jezu, Jezu, Jezu. No fajnie. Dobra, aby mnie było słychać. Na szczęście nie muszę pada używać, więc tego mogę sobie zostawić. Dobra. To będzie wygląda. No to jest właśnie PES. Uch! Długa piłka, po to właśnie długimi piłkami mamy grać. Szybko tych napastników moich wypuszczali. Aguero był na spalonym sobie. O, będzie na spalony. Spalony. Superancko. Sterling, De Bruyne. Sportoli. O, nawet nie wiem, skomentuję. Bo obejrzymy sobie mecz w przyspieszonym tempie. Nie ma co, nie ma co, nie ma co, czasu nie ma. Co ma z ten koleś bo nawet nie zauważyłem. Boże, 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 czemu oni mają City jeszcze bramki nie strzeliła? Nie wiem. Nigdy tego nie zrozumiem. Czego tak jest, ale w sumie mam top player tu włączony. Ale uch! Ale Sinclair to przyłożył. To można, obejrzymy sobie te niefortunne wbicie. Ujej, ja myślałem, że on tak mocniej przyłożył. W sumie to taki klopsik był trochę, ten jakiś kompletnie placek był z tego strzał. A ten mocny nie był, to Ederson by to wyjął, nieważne.
O Boże, to jakiś faul okrutny. Nie no, ja widziałem, co on zrobił. No i będzie żółta pewnie. No i żółta Fernandinho. O Boże. O Boże. O! Kolejny gościu, który tu fauluje, cholera jasna. Zaraz żółtą dostanie. No Jezus Maria. 0-0. Pierwszy powie, co oni prowadzą. Trzymanie się przy piłce Otamendi. Złazi z boiska. Sterling. Tam już na boisko opuszcza. Pewnie dwie zmiany poszły. To ma zmiany. Zobaczymy, czy teraz zaczną grać. O, widzę, że nie zaczęli, bo Edward, kurde! Tam Kompany, kurde, jedzie po nich. Nie, to Otamendi, o panie, no panie, no. Proszę, żeby oni bramę strzelili, no proszę, bo to by się oznacza, że złą taktykę wybrałem. Oj, faul. No dobra. Brown? What the hell? Okej, nie wiem, gdzie ja faulowałem, ale ja nie chcę nawet wykłócać sędzia, bo mnie nie... No, to nie ma tak robić, w sumie nie ma sensu. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. To wciąż sens nie zmienił. Ale my sobie tej zmiany dokonamy. Boisko opuści Fernandinho, wyjdzie Bernardo. Dobra, trzecia zmiana dokonana. Teraz że nie muszę tu wracać. Riyad Mahrez! Jakby tu wpadła brama. Kevin De Bruyne! Jezu. Jezu. Nie, nie, nie! Co się odwaliło? Co to tak walił? Del? To to walił. Silva! Aha, Rozny jest. Aha, dlatego to tak dziwnie. Co? What the hell? What the hell? Przecież coś jednego mi odbiło. Dobra, nieważne. Ta minuta pewnie zero sędzia dolicza. A, co jest spalony? Offside pewnie. O, faul. De Bruyne. Kapitalnie rozpoczął. Jezu, nie, on wyjął to! Jedna akcja w meczu, cholera jasna.
Jedna akcja. No i to co, kurna, no mecz, no wiem. Jeszcze Kopenhaga grała. Nie. Lyon grali, kurczę. Składzik trochę lepiej ustawić. Dobra. Ederson. Kim ty jesteś? Workhorse. Gündogan zagra. Dobra, Foden. Jezus zagra. Mahrez nie zagra, bo nie wiem po co. Stone zagra. Zagra. I Mendy zagra. A nie, nie zagra. Cyk. Dobra. I tak. Na krótkie podanie, bo tamto na długie nie wyszło. Obejrzyjmy sobie ten mecz. Kurde, zapomniałem. Cyk. Od razu cyk, lecimy od razu. Na przyspieszone tempo, na tiki-taka, ale na krótkie podanie, bo dlatego, bo ja mam przyspieszone. Czego? Gabriel Jesus. Dupa. Dupa czarna. Dupa czarna z tym Jezusem, a tymczasem jest akcja, jest Ederson, jest interwencja, a teraz jest piłka, no, jest klepka, no zła długa piłka od Fodena, no. Nie doszła, jak widać. Depay! Yeah! Ajaj! Patrzmy na to z powtórki. Tutaj Memphis Depay dostał świetną piłę. Dośrodkował w pole karne, tam dobiegł do niej Traore, który przerzucił ją dużo powyżej bramki.
Drużyna Lyonu. To jest kolejna akcja. Cornet. Dośrodkowanie Dembele. To właśnie on uderzał wcześniej, nie Traore. Kyle Walker, Sterling. Dobra akcja Manchesteru City, dużo podań. Gabriel Jesus był sam na sam. Jest dośrodkowanie! Chyba będzie rzut rożny. Tam Sane do tej piły dochodzi, też Jesus się wyrzucił. Ale udało mu się podać do Kyle'a Walkera. Ten dośrodkował, a kudłaty to no właśnie. Tak dołożył głowy, że no. Co się można było uśmiać, bo ta piła to... Nie no w ogóle. Przestańcie. Dobra piłka! Sterling to bez sensu chyba podawał do Gabriela Jesusa. Teraz Cornet źle podał do Depaya, ale Ferland Mendy. To... Oj! Oj, zamieszanie pod polem karnym Manchesteru City. Ale czy będą jakieś zmiany? Jakieś będą na pewno. Nie. Co w drużynie zostanie zmienione? I czy zostanie zmienione na dobre? Nie poszły, menedżer, drużyna jest gotowa na następną drugą połowę. Wszedł Mahrez za Sterlinga, wszedł Bernardo Silva za Gündogana. I teraz jest świetna piłka. Riyad Mahrez. Kurde, no taka klepa w Manchester City. Tutaj Dembele przejął tę piłkę. Bernardo Silva to był chyba. Rozwalił tę sytuację kompletnie. Nie, to musiał być albo Mahrez, albo Bernardo, ale wydaje mi się, że raczej to był Mahrez, Riyad, ale nie jesteśmy tego... Ale spiła! Dembele dochodzi, jest 1-0. Musa Dembele. Zobaczmy na to, świetna poszła piła od tutaj od Corneta. Widzimy dużo szczęścia tutaj. Katastrofalna interwencja obrońców. Otamendi nie zdążył, Stones zagrał świetną piłę do niego, no i wyszło jak wyszło, no ale nie wyszło. 1-0 dla drużyny Lyonu. Tutaj nie tak to się układa dla City. Jak widać, widzimy z drugiej strony już trener mówi: kryjcie Gabriela Jesusa, ale z tego nic dobrego nie wyszło, bo Gabriel Jesus jest w polu karnym. Bernardo Silva!
Tak jest! Jak widać ten, którego mieli pokryć, zagrywa kapitalną piłkę do Bernardo. Właśnie na to świetna piła do Gabriela od Mahreza. Ten się zakręcił, wycofał, a Bernardo Silva w długi róg, na długi słupek i 1-1. Świetny wynik tam asysta. Mojego głosu się tak przewaliło, może i Oliwia. Dobrze. Teraz powinno być dobrze, teraz nie powinno się już przewalać. Abyśmy... A faul! Jak widać tutaj. Jest bramka! David Silva! Patrzmy na to jeszcze raz. Ale wkręcił po prostu Lionel Messi. Messi. To Lionel Messi, lewa noga. Idealnie po prostu dokręcił 2-1. I City prowadzi, City prowadzi i znowu wygrywa. Dziękujemy Państwu za mecz. To było kapitalne spotkanie, trzeba przyznać. Ale wygrane przez Manchester City. 2-1 po tylu samych strzałów, po takiej samej ilości strzałów. Nieprawdopodobne, ale to City udało się, lepiej strzelali. W drugim meczu Kopenhaga remisuje z Celticiem. No bo mamy jeszcze ostatni mecz z Kopenhagą. Jakby my chcemy to wygrać. Tak. Zagra Laporte. Zagra Sandler. Zagra Murik. Edersona. Zagra Delph. I zagra Mendy. I zagra De Bruyne. Zagra Fernandinho. Zagra sobie Mahrez. Czemu Mahrez mi tak obniża to? I zagra Aguero.
Dobra. Jak zagramy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy. No, to będzie ostatni mecz. Dobra. O! Dobra, to jest godzina 16:25. Dawaj, dawaj. Dobra. Witamy na stadionie, to chyba jest Etihad Stadium. Tak jest, Etihad. Rozpoczął się mecz Manchesteru City. FC Copenhagen. City jest nieprawdopodobnym, no wielkim, powiedzmy sobie szczerze, faworytem tego spotkania, także faworytem do wygrania tego turnieju. Teraz słaba piłka do Aguero. City się nie podaje, ale chyba się podaje, bo tam była katastrofalna piłka, ale dobre klepa, ale coś City nie klei się dzisiaj. Ale to się zobaczy, to się zobaczy. Przypominamy, że nie ma menedżer debil jest, <laughs> chyba jako menedżer. Na razie City strzał nie oddało, ale miało parę dobrych klepek przed polem karnym rywala, no ale na razie Delph, no właśnie, takie są stracone piłki. Zobaczmy, Ndoye z Kopenhagi rozpędził się dobrze, potem ale Sandler, dobrze, Aguero, Riyad Mahrez był faulowany i sędzia pokazuje, nie, jak widać nie ma kartonika. Zobaczmy, Aguero tutaj prawie do tej piłki dosyć, jest akcja Fischer. Fischer, och, słabe podanie, chociaż jeszcze Thompson. Ależ to wyklepała drużyna Kopenhagi, Ndoye, 1-0. Co się dzieje? Manchester City po pierwszej połowie przegrywa 1-0. Coś się nie klei. Coś się nie klei. Nie chcą się akcja, jak widać, kleić. Musi zrobić zmiany. Musi zrobić zmiany. I zobaczmy, jak będzie w drugiej połowie. Jednak chyba Manchester City u siebie musi wygrać.
Jej, jest kolejna bramka! Kopenhaga zdobywa kolejną, ponownie Ndoye, już 2-0 jest nieprawdopodobny wynik w Manchesterze. Zobaczmy. Gabriel Z. O! Co zrobił Raheem Sterling? Ja sam nie mogę w to uwierzyć. Dużo widziałam, ale jeszcze takiego kiksa. Co Gabriel Jesus dograł mu takie ciasteczka, a ten co zrobił? Wow. Nieprawdopodobna nieforma napastników Manchester City. Ponownie Gabriel Jesus, tym razem tam był jakiś faul wcześniej. Na Fodenie. Drużyna Zeka otrzymuje żółtą kartkę. Ale to jest oczywiście tylko, nie kończy się tylko na ostrzeżeniu. Jak widać teraz Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Aj! Tutaj Sane wszedł w głowy. Ale no, nie strzelił. Wciąż 2-0 dla drużyny Kopenhagi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Źle Manchester City ustawiony, jak widać. Nic nie wychodzi z założeń menedżera, trenera. No, źle to wygląda. A teraz Leroy Sané, nawet bramki nie mogą strzelić. Drużyna Kopenhagi niszczy ich we wszelkie starania Manchester City spełniają na nic. Mamy już 80. minutę, a tu jest faul. Jest żółta kartka dla zawodnika drużyny Kopenhagi, dla Ankersena. Ankersen w sumie żółtą kartkę i zobaczmy, bo jeszcze jeden kontratak drużyny Kopenhagi poszedł, ale Manchester City przy piłce. Strzelą choć jedną bramkę. Leroy Sané nie traci piłkę, koniec meczu. 2-0. Dwa strzały Kopenhagi, dwie bramki. Zresztą Olympique Lyon u siebie pokonuje 4-1 Celtic. Nieprawdopodobne. Kopenhaga wychodzi z tego 7 punktami. I wygrywa. Podobne, ale ja wam dziękuję za odcinek. Cześć.